Dzień dobry w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem z kolegą.
Siema.
Jak ktoś powiedział siema, więc zaczynamy taki robić, że będzie taki challenge, jak widzicie na okładce, że będziemy ze sobą rywalizować. No idź już do swojego. I będzie, kto pierwszy ukończy Tycoon.
Poczekaj jeszcze, będę mnie nie zaczynaj.
Wiem. Co to okrążysz siebie? U góry masz znaczki.
Nie kontynuuję.
Codzienne. Statystyki.
O, jest.
O, dobra.
Dobra.
No to zaczynamy czas. Start. No to odbiorę prezenty.
Dobra, lecę, lecę.
Szybko, zbieram wszystko. Zbieram i widzowie.
O, dragon. Jakiś dragon.
Dobra.
O, jest mityczny.
Widzowie, mój kolega nie wie, że ja mam Robuxy. Dobra.
Coś mówiłeś?
Nie. Dobra, wszystko mam wykupione. Tutaj, tak. Szybko. No, <laughs> to chyba będzie łatwe. A może z odrodzeniem? Nie wiem.
A ty w to czasem już nie grałeś?
Ja nie wiem, chyba to kiedyś grałem, ale nie wiem dlaczego. Poczekajcie, ja mam odrodzenie.
Bo to trochę nie fair.
No mam rebirfa, ale to nic nie daje.
Daję dużo. Tak to grałem na swoim drugim koncie i robi, ale mega, mega, mega.
No to nie będę używać bez rebirfa. Okej? I a sumie z rebirfem musimy całe, bo musimy całe to wszystko. Czyli zrobić przynajmniej 7 odrodzeń.
Dobra.
Dobra, to długo się zbiera. Kroplon, Robux. Nie wiem. O. Obi, szybko zrobię obi. Żeby zdobyć raz, dwa.
No myślałem, że ty w to nie grałeś na tym. To tak trochę bez sensu.
A czemu? No, super. No to muszę połączyć ponownie, bo ja nie mogę wyjść. Nie mogę wyjść, bo to nie mogę pokazywać tutaj rzeczy szybko. No to masz ułatwienie, widzisz. A ty co masz jednego robić? No to za to miałem opóźnienie.
Nie. To jest 190 bo
Chyba nie będzie tego odcinka.
chyba skasujemy tego live'a.
Nie można już kasować live'a. Chyba ten live po prostu się zakończy tak. Bo ciągle mnie wyrzuca. Router.
Może...
Meały diamant.
Super! Wywaliło mnie.
O nie. Wyjdź i wejdź.
A może to...
A może zrobimy live'a z widzami?
A już sam. Ten live trochę się zepsuł.
Nie. No, przez takie błędy. O matko.
To może inny coś tam zagramy.
Może po prostu robimy live'a z widzami lub zagramy. Nie będziemy wiesz, patrzeć.
Ten master.
No, mastery, no mastery. No, chcesz? A, nie, nie lubię. O, super! A ja nie chcę tego, jejuniu. Ja nie chcę wychodzić. Poczekajcie, zepsuł się live. O ja cię. Zepsuł się live. Nie no. Nie mogę pokazywać mojego tego. Może tutaj gdzieś. Może tutaj się da zatrzymać live'a. Poczekajcie. Zatrzymał się? Zatrzymał się. Nie, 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 zatrzymał się. Zatrzymał się. No super. To będzie krótki live, bezsensowny live. Ojeju. Aj, już.
Nie wiem już sam.
Też nie wiem. Dobra, to już na tyle na serię. Zostawcie na pocieszenie lajka i subskrypcję. No to pa.
No, a.